Hejka widzowie, witamy was w kolejnym vlogu. Idziemy na event z Erasmusami, jest to beer pong. I tu jest nasz team for the plot. Gdzie wy jesteście? Hej. Tu jest Safcia.
Hej.
Tu jest Wera. I mamy zamiar wszystkich rozwalić dzisiaj. Mamy dzisiaj wygrać, bo jak nie wygramy, to mi będzie bardzo przykro. Powiedz coś od siebie.
Żuję gumę. Mam nadzieję, że chociaż w pierwszej rundzie nie odpadniemy.
Mamy nadzieję, że dotrwamy chociaż trochę.
No także chociaż w drugiej rundzie, czy coś takiego.
Odozwój?
No, te levate dal cazzo.
Ciao, ma levati tu.
No, lei, bitch.
Ciao, oh, tu bitch.
I'm cri.campobassi su Instagram. Un bacio, amore mio.
No, non seguitelo. Ciao.
Zitta.
Ciao. Thank you, bye.
I love you.
We love you too. Ogólnie mamy fanów wszędzie.
Słuchajcie, no powiem szczerze, no zaskoczyli. Mamy nawet fanów we Włoszech, tak? Widzicie, czy wy widzicie, jakie my jesteśmy rozchwytywane? Jakby kurczę, no po prostu ani chwili spokoju. Po prostu ani wyjdziesz i fani od razu się zlatują.
Wypluję gumę. Wow. To był rzut za 3 punkty. I love you too! Ja nie wiem, co się dzieje.
Hejka kochani, przyszliśmy już tutaj, zostałyśmy zaczipowane i nie wiem, no przyszliśmy to rozwać po prostu, znaczy rozwalić. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jest tu dużo ludzi, nie wiem, z kim będziemy grać, ale ja wam powiem później jak coś. No, także team for the plot dzisiaj. Wiadomo, jaki jest rozkład jazdy.
Jazda z Erasmusami! Ogólnie zaczynamy już. Tam jest nasza drużyna.
To teraz my, tak?
Oni są z Włoch. I teraz my rzucamy.
Jest super, wcale nie gramy, ale obserwujemy dziewczyny. Wiecie.
Kibicujemy po prostu.
Tak.
Trzymamy kciuki, żeby one
Ja czekam na taniec i na okrzyk, jak wygrają.
Dokładnie. Bo to już widać. To widać, że one po prostu... O, już widać.
Julia trafiła. Trafiła!
Widać, że one są po prostu świetne. Więc no rozwalą.
Wiedziałyśmy, że to się stanie.
Tak. Żałujcie, że was tutaj nie ma i że nie możecie na żywo tego wszystkiego oglądać. Ja nie wiem, co się dzieje. Oni nie znają zasad.
Ja jestem taka confused, nikt nie wie, co się dzieje.
My nie znamy zasad.
Yes! My ich rozjebiemy! Albo oni nam dają wygrać, ja nie wiem.
Nie, oni są słabi.
Oni się stresują, kurde.
O!
Która pije?
Ja.
Czy to ma znaczenie?
A ty aż pełen kubek?
<laughs>
Nie musisz tyle.
Dziewczyno, my jak wygramy, to gramy dalej.
Dobrze.
Jest!
Ja!
Jest!
Kurde. Teraz ty już. Ja? Nie podoba mi się to. Jest źle.
A ty nie...
Widzowie, jest źle. Wera trafiła.
Nice!
Teraz ja? Ja nie trafię.
Yes! Weszło? Weszło!
Yeah! Został nam jeden kubek.
Jeden kubek! Jeden kubek!
Jula, dajesz, dajesz! Ej, ona zlatuje.
Aj!
Ona się skręca.
Musimy jakoś to Vera, dawaj, wykończ ich!
Nie!
Jest!
Tak blisko!
Jest! Jest!
Wygrałyśmy!
For the plot! For the plot! For the plot! Lecimy z... Rozkład jazdy jest znany!
Teraz grają nasi przeciwnicy. Aleks, grałaś już?
Jak tam? Grałam.
I co?
Wygraliście? Randomowy dobór osób, ale wygraliśmy. Jest git, jest zajebiście.
Gratuluję!
Brawo, brawo! My też wygrałyśmy.
My też wygrałyśmy.
Nie? Polski team zawsze.
Rywale, z którymi wygrałyśmy, oni teraz wygrali, więc jest dobrze. Teraz musimy wygrać tylko z tamtą trzecią drużyną i mamy dwie wygrane.
I my wtedy jesteśmy najlepsze po prostu. My już wtedy wszystkich pokonamy, szczerze. Ja chcę trafić na Hiszpanów, niech się zesrają w gacie.
Tak.
Autentycznie. Ja ich załatwię tak, że oni do Polski nie będą chcieli przyjechać. A ja do Hiszpanii też się nie wybieram. Teraz gramy z kolejnymi Włochami, ale co oni wiedzą, szczerze? Co oni wiedzą?
Co oni wiedzą, jakby...
Oni nie wiedzą, jaki power ma w sobie Polska. Polska, idę Polska. Ja założyłam specjalnie okulary, żeby mieć 20/20 vision i żeby ich rozwalić. Żeby wiedzieć, gdzie ja trafiam. Jak odbijać.
Zaraz gramy kolejny mecz, już jesteśmy gotowe, rozgrzewam nadgarstki, żeby dobrze rzucać piłeczko. Mam nadzieję, że wygramy.
Ej, ona takie stopy.
Zaczynamy. Bo to jest taka najtańsza.
Tak od razu.
Trafili za pierwszym razem, przesada.
Yes!
Dobrze!
Yes!
I see, I'm the best. No,
Vera trafiła!
Jest!
Yes!
Jest! Dobrze! Julia Slay.
Trzy z rzędu.
Dobrze.
Wera, pijesz.
Popisuję się.
Która lepsza?
Tak.
For the plot, for the Polska, Polska, Polska.
To jest twój moment!
Yeah!
Wygrałyśmy! S, S, S.
O, a jednak się zachciało.
A jednak, patrzcie, patrzcie.
Widzicie?
A mówiła, że pić nie będzie.
Po prostu mi się pić chciało, a tu jest tylko piwo.
Ale piwo to nasze paliwo. Udało się, Jola. Ja wiedziałam, że to zrobisz. Jak się z tym czujesz, że zostałaś MVP meczu?
Tak, nie będę ukrywać, jestem mega zadowolona. Nie będę ukrywać, nie będę ukrywać. Jakby... Nie, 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 to zasługi nie idą tylko do mnie. Jakby każdy zrobił kawał dobrej roboty i ja... Nie byłoby mnie tu, gdyby nie dziewczyny. I my razem wygrałyśmy.
To jest nasze zwycięstwo.
My wygrałyśmy.
To jest nasze zwycięstwo.
4theplot, listen.
Pamiętajcie, to wszystko dla rodziny.
Cheers everybody.
Grazie.
Prego, prego. Prego. E salute.
Salute.
Brindisi!
Jesteśmy gotowe, żeby wygrywać kolejne mecze.
Może mi szło źle, ale kiedy trzeba było, to trafiłam.
Prawda! Ona była tą osobą, która trafiła w najważniejszym momencie.
Tak, i ja po prostu mam taktykę, że ja nie mogę właśnie walić o stół, tylko rzucać prosto do kubeczka, bo mi lepiej idzie.
Prawda, prawda. Kolejny mecz też wygramy. Ogólnie półfinały już się zaczynają. My jesteśmy w półfinale. Gramy z jakimiś Zimwork. Nie wiem, co to jest. Jesteśmy gotowe. Rozgrzewam nadgarstki.
Jakąś taktykę trzeba wymyślić. Trzeba rozpraszać przeciwników. Tylko kto jest naszym przeciwnikiem? Oby ładni chłopcy. Żebym ich wgniotła w ziemię.
Tam są nasi przeciwnicy. Nie znamy tych ludzi. Nie znamy tych ludzi. Wyglądają niebezpiecznie.
Dziewczyny, damy radę.
Damy radę!
Nie. Polska górą!
Idę Polska.
Dobra. Weź mi tak pół wlej. Nie więcej. Dobra, stop, stop, stop.
Zaczęli dobrze.
Zacznij.
MVP, dawaj.
Musisz, k***a, Jula.
Oh, you're the vlogger. Yes!
Yes! Ej, ja nie trafię.
Trafisz.
Nie trafię.
Trafisz!
Trafisz, ona trafi.
Musisz!
Trzy z rzędu!
Idę Polska!
O! To był ładny rzut, to był ładny rzut.
Oj! Dajesz, dajesz, dajesz!
Ale mam energię!
Ale on z takim spokojem to robi. Mamy dwa kubeczki.
Sawcia, dajesz!
Mamy jeden, oni nie trafili! Blisko, blisko.
Blisko, blisko.
Nie, on jest najlepszy.
Trzymaj, trzymaj.
Nie wiem, uśmiechnijcie się ładnie.
Teraz ja?
Spudłował.
On jest On jest za dobry.
On jest dobry. Ja nie wiem, ja nie wiem.
Widzę, spudłuję.
Teraz on nie trafi, nie może trafić.
Jeb się, jeb się, jeb się, pierdol się. Dupa, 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 dupa.
Zaczęłam się stresować. Bardzo.
Ale ja to...
Jesteśmy w finale!
Ja pierdolę! Finale! For the plot! For the plot!
For the plot! Yes!
Polska! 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 Polska!
Jest!
Ale wiecie co, mi się łapy trzęsą.
Ja też już zaczęłam się stresować.
Adrenalina! Czekaj, to ty trafiłaś czy Wera? Wera trafiła, tak?
Ej, Wera, to ty teraz trafiasz.
Tak.
Ja, Wera, mega.
To wszystko dla rodziny!
Dobra, idziemy na bucha. Trzeba odpocząć.
Przepraszam, wprowadziłam was w błąd. Teraz dopiero będą półfinały. Grałyśmy w ćwierćfinale, jakby wygrałyśmy, ale teraz jeszcze dwa mecze przed nami. Ogólnie zaczynają już się rozgrywki. Ogólnie wygrałam w kamień, papier, nożyce i wybrałyśmy niebieskie kubeczki, bo oni też chcieli niebieskie kubeczki, ale udało nam się wygrać.
Ale my gramy z Hiszpanami, to jest mocne.
Gramy z Hiszpanami. Stresuję się, nie będę ukrywać, naprawdę bardzo się stresuję. Potrzebujemy jakiegoś kamerzysty. Marysia, albo chce ktoś nagrywać nas? O, ej, bo my nie znamy tej piłeczki. To jest...
Nie znamy, to jest nowa piłeczka.
Zaczęło się słabo.
Dziewczyny, to są Hiszpanie, my jesteśmy Polkami, rozumimy ich. Oni nie wiedzą jak Jula. Oni nie wiedzą, oni wiedzą jak...
Now strategy. You can talk, right? No, no, No noises.
Okay. Okay.
So now you need to talk like.
Traf, traf, traf. Yes!
Ja się boję trochę. Yes! Yes! Oni chyba nie wiedzą, na co się piszą.
Nie uda mu się, nie uda mu się, nie uda mu się, nie uda mu się. Nie udało mu się.
To nie jest, to nic się nie stało. Mają najgorsze.
Jednorazowe szczęście dla nich. Wow, miałyśmy szczęście, nie będę ukrywać. No nie!
Very, very well played. For the record, very nice.
We play the four and four place, then the last one.
Ah, we are the last.
No, przegrałyśmy, jest smutno, ale nie poddajemy się, musimy wygrać teraz ten mecz i będziemy na podium, tak?
Gramy o trzecie miejsce.
Jakby
Cóż, trzeba się pogodzić z porażką.
obejrzymy nasz mecz, zobaczymy, jakie błędy popełniłyśmy i następnym razem po prostu tych błędów nie będziemy popełniać. Bierzemy to na klatę i lecimy dalej, tak? No, czasami zdarza się, nie każdy mecz można wygrywać. W ogóle wiecie, co się stało? Gramy o trzecie miejsce z chłopakami, z którymi graliśmy pierwszy raz. Oh my God! Już z nimi graliśmy, musimy z nimi wygrać, ale oni zrobili postęp.
Pokonaliśmy ich raz, możemy to zrobić drugi raz.
Dokładnie. Okej, jesteśmy gotowe na kolejną walkę. Musimy to wygrać. Ja muszę się napić.
Go Poland! Brawo, Julia!
Ja jakoś straciłam wenę. Cazzo! Cazzo! W ogóle nam nie idzie. W ogóle nam nie idzie. Coś jest nie tak. Mamy pecha, to nie nasza wina, mamy pecha.
Ej, jeszcze nie.
Ja wychodzę stąd, ja stąd wyjdę zaraz.
Dobra, zaczynamy, zaczynamy!
Yeah!
Za mocno. Za mocno. Matury w liceum nie były dla mnie tak ważne jak wygrana tego meczu.
Jej!
Jest źle. Jest źle. Trafi. Sorry.
Trafiła!
Prawie trafiła. Trafi.
Prawie trafiła.
Załamałyśmy się po półfinale po prostu.
Jeszcze mamy szansę, jeszcze nic nie straconego.
I zajęły honorowe miejsce czwarte.
I più forti!
Ale chociaż przegrały z takimi Włochami, nie najgorszymi. Takimi nice. No dziewczyny, udaję, że was nie znam, bo tak trochę siara, że nawet trzeciego miejsca nie macie.
Przegrałyśmy. Było 15 drużyn, a my mamy czwarte miejsce. To jakby nie jest źle.
Nie, ja muszę coś powiedzieć. To po prostu była ta porażka z Hiszpanami, szczerze. Wpłynęła na nas, idziemy do psychologa sportowego, bo musimy się umieć pozbierać po porażce, a ta porażka z Hiszpanami po prostu nas totalnie załatwiła i no naprawdę muszę być szczera, że jak przegrałyśmy z tymi Hiszpanami, załamałam się i nie czułam już tego, nie czułam po prostu, no.
Ja jestem roztrzęsiona, jeśli miałabym być szczera. Ja bym chciała płakać.
Mi jest przykro.
Mi jest przykro. Mi też jest przykro.
Ale jesteście kurwa tacy
Ja nie wiem. Strasznie jest przegrać, a miałyśmy szansę wygrać. Miałyśmy szansę wygrać.
Gdyby nie Hiszpanie, to byśmy wygrały.
To nie był nasz dzień. Jesteśmy już wgniecione w ziemię.
Tell me.
Tego ziomka nie lubimy.
Nie lubimy go.
I don't understand any word. Viva España, viva el rey, viva el orden y la ley.
Yeah, that was the point. Komu kibicujemy w finale? Chyba Hiszpanom.
Musimy zobaczyć, kto jest. W finale są ci Hiszpanie, co z nimi przegraliśmy i jakiś chłop.
Ja po prostu nie mogę uwierzyć, że z chłopakami wygrałyśmy w pierwszej rundzie, a w walce o trzecie miejsce przegrałyśmy. Ale to przez tą dziewczynę, bo była mega dobra.
Może też przez piwo.
Może. Nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem trochę zawiedziona, bo nie dosyć, że my przegrałyśmy trzecie miejsce, to jeszcze Panie, którym kibicowaliśmy, nie wygrali. Słabo trochę. No ale widocznie tak miało być. Wyciągnijmy z tego lekcję jakby.
Nauczymy się na naszych błędach. Następnym razem będzie lepiej. Oni dostają teraz nagrodę.
Maximum of beer.
Pocieszenie jest takie, że nagrody są słabe.
Italiano?
Już mamy tą torebkę, więc...
Congratulations, guys.
Yeah, you are.
Good game, really, yeah.
To są zwycięzcy.
Yes.
Hi.
How do you feel after the winning?
The same of before. Grazie mille.
Dziękuję bardzo. Yeah, it's hard, I know. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Oh, that's very good.
He is a communist. Your boy? He is a communist.
Communist?
A communist.
No, it's not true, it's not true. He's more communist than me. Bob Julia.
Yes.
Nice.
Ja nigdy w to nie grałam, nigdy! I ja strzelałam, normalnie trafiałam w te kubeczki, jakby kurczę. To jest naprawdę mocna rzecz. I że my trafiłyśmy do półfinału, my wygrałyśmy, kurczę, z dwa razy Włochami i z Turkami. I nam się udało. A grałyśmy w to pierwszy raz i nam się udało. Powinnyśmy być z siebie mimo wszystko dumne, no. Czwarte miejsce trochę średnio. Ale następnym razem będzie pierwsze. Będziemy ćwiczyć, będziemy trenować ciężko.